Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
<laughs> Dzień dobry kochanemu Państwu. Ale się porobiło. Cały internet huczy, wrze, jak to pan Radek Sikorski poszedł do pani Moniki Olejnik. No i ta swoim dociekliwym dziennikarstwem spowodowała, że pan Sikorski wyszedł no jak niepyszny ze studia. Czy pani Monika przegięła? Czy pan Radek jest za delikatny? No to już zostawiam Państwu do rozstrzygnięcia. Dzisiaj dość karkołomne zadanie, mianowicie połączenie Przybory i Wasowskiego, właściwie bardziej Wasowskiego, z wałami jagiellońskimi. Posłuchajcie, króciutko. Pani Monika, ta ma gen wojownika, zaszła za skórę Radkowi S. Z tego słynie blondyna, że leciutko przegina w swoich wywiadach, taka już Monika jest. Jest wielu dziennikarzy, jak mówi statystyka, są panie i panowie i jest wśród nich Monika. Po jej wywiadach goście są niczym po zastrzykach, lecz mimo to przyłażą, czasem się obrażą. Monika, ach Monika, gdy pyta, to zatyka. To gratka, kiedy Radka po jej pytaniu zatka. Jej ego rozpalone, całkiem nieposkromione. W TVN-ie panika. Monika, Monika, Monika. No tak czy inaczej wyszedł z tego wał jagielloński. Proszę Państwa, 14 listopada? Tak, listopada, czwartek i imieniny obchodzą w związku z tym Agata i Wawrzyniec, a także Agrypin, Agryppa, Antyd, Damian, Elżbieta, Filomen, Hipacy, Jan Józef Jukund, Klementyn, Kosma, Laurenty, Lewin, Mikołaj, Serapion, Stefan, Ścibor, Ścibora, Świecław, Teodot i Wszerat. Wszystkiego dobrego wszystkim Państwu solenizantom. Nietypowe święta, Światowy Dzień Jakości Światowy Dzień Jakości, Światowy Dzień Cukrzycy, Dzień Seniora, Międzynarodowy Dzień Zwalczania Nielegalnego Handlu Dobrami Kultury. Przysłowie na dziś. Listopad marcowi za rodzica służy i marcowe psoty wróży. Dwa słowa jeszcze, jeżeli Państwo pozwolą, o wczorajszej grze półsłówek. Proszę mi wybaczyć, jeżeli ktoś się poczuł urażony, ale moja wyobraźnia w ogóle nie sięgała w rejestry, w które poszły rejestry Tych, którzy się poczuli. Proszę mi wybaczyć. W związku z tym dzisiaj będzie już normalna taka gra, gdzie żadna wyobraźnia nie jest w stanie niczemu zaszkodzić. Mianowicie Basia Bocian, nazwisko znane redakcji. I w bądziku Kasi mamy dzisiaj zysk, nie, tfu, dysk z zupy. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia do jutra.